Ta strasznie długa kolejka za nami to ludzie, którzy chcą odebrać darmową wejściówkę na szósty Festiwal Reżyserii Filmowej w Świdnicy. Sprawdźmy, co sprawia, że zainteresowanie jest tak duże. Po co jest ta kolejka?
E, Festiwal Reżyserii Filmowej oczywiście.
I co można tutaj odebrać?
E, wejściówki na festiwal.
Czy wie pani, za czym jest taka kolejka?
No wiem, za biletami.
Na co?
Na reżyserię, na filmy. Festiwal Reżyserii Filmowej.
Pani czeka na odbiór wejściówki na galę, czy ogólnie na cały festiwal?
Na cały festiwal.
Chciałabym na dużo filmów. Codziennie chciałabym być.
A wie pani, kto będzie w tym roku? Jacy goście?
Wiem, Kożuchowska. No tylko ona mnie tak zainteresowała.
A czemu akurat ona? Jest wielką gwiazdą, czy po prostu jakąś sympatią?
Lubię, lubię ją oglądać właśnie w filmach różnych. No.
Interesuje się pan filmami? Dlaczego?
No, lubię sobie posiedzieć w kinie. Odciąć się, tak.
Odciąć od czego?
Od rzeczywistości.
Myśli pani, że opłaca się czekać aż w tak dużej kolejce?
Bardzo fajne filmy są, czyli opłaca się.
Na festiwal filmowy.
Była już pani kiedyś?
Nie, nie byłam. Pierwszy raz.
Jest pani ze Świdnicy w ogóle?
Ze Świdnicy.
Myśli pani, że Świdnica nie jest za małym miastem na takie wydarzenie duże?
Nie, dlaczego? No właśnie dobrze, że coś takiego się dzieje w Świdnicy.
A skąd pani wie o festiwalu w ogóle?
No jestem już drugi rok.
Drugi rok, czyli interesuje się pani filmami? Jest pani kinomaniaczką, można tak nazwać?
Tak, tak. No można.
A skąd zainteresowanie filmami?
No przede wszystkim na, idę na polskie filmy, polskich reżyserów.
Wybiera się pani dla przyjemności.
Oczywiście. No i dużo czasu mam, bo jestem emerytką.
Bo interesuje się festiwalem.
Mm, ponieważ e, jest to niewątpliwie jedna, jedna z lepszych wydarzeń w Świdnicy. I wydaje mi się, że generalnie fajnie by było na tym być. Tym bardziej, że to są mimo wszystko czasami filmy, których nie można obejrzeć e, w kinie, bo są to czasami filmy niszowe.
W tym roku moja koleżanka była i była bardzo zadowolona.
A słyszała pani o jakichś gwiazdach w tym roku, które mają wystąpić?
No ma być Zbigniew Zamachowski, Kożuchowska, Żmijewski. Tak, dokładnie. Doncewicz, o.
Poleca pan ten festiwal?
Bardzo polecam. Byłem rok temu. Mhm. To drugi rok.
Myśli pan, że Świdnica nie jest za małym miastem?
Nie, absolutnie. Dlaczego?
Polecam? No oczywiście, że tak, polecam. Znaczy groty filmów, które są tutaj, yy, widziałam już. Nie wiem, czy pójdę na wszystkie, ale na pewno coś wybiorę.
Polecasz festiwal reżyserii?
Oczywiście, każdemu, niezależnie od wieku.
Myślisz, że Świdnica to nie za małe miasto?
Myślę, że nie. Myślę, że właśnie lepiej, że jest w Świdnicy niż właśnie w jakimś większym mieście.
Jak widać, zainteresowanie festiwalem jest bardzo duże. Ludzie czekają już bardzo długo, żeby odebrać darmowe wejściówki. Już pierwszego czerwca rusza szósta edycja Festiwalu Reżyserii Filmowej w Świdnicy. My codziennie będziemy dostarczać Wam nowych informacji i serdecznie zapraszamy.